Siemano, w tym materiale robię coaching i daję ważne porady mojemu widzowi, który teraz siedzi w goldzie, więc zapraszam cię serdecznie do oglądania.
ほらすべてが幻。なめたきゃなめとけ。
Jamnik dzisiaj będzie grał Gekko na mapie Ascent. Zatrzymam. Cofnę. No, no. Tak. Jak Jetta wychyliła, to ty w tym momencie już powinieneś nie na łoku, tylko biegniesz z nią, żeby we dwóch pikować od razu. Jeżeli zobacz, jeżeli ona by w tym momencie zginęła, patrz, jeżeli ona by tutaj zginęła i ona teraz wychodzi, to ty za nią w tym momencie już powinieneś dobiegać. I ona wtedy, jeżeli ty byś wtedy dobiegał, a ona by się wyjebała, to masz dwie opcje. Albo fleszujesz, albo się cofasz z powrotem. Żeby znowu... Jeżeli ktoś by dostał tego flesza, to wypikujesz, nie? Ale jeżeli ona by zginęła, ty byś nie fleszował, to wtedy albo, albo się cofasz od razu. To jest w porządku.
Reloading. Obscuring vision. Blinded up.
O, ale teraz nie ma. Ja już widziałem to tutaj. Ja już widziałem to tutaj, jak wziąłeś, zamknąłeś bramę, patrz, odchodzisz od niej. Odchodzisz, przez co wystawiasz się na to, jak strzelają do ciebie z lewej, póki ta brama się jeszcze nie zamknęła. Czyli za każdym razem, jak włączasz ten przełącznik, to czekasz tak długo, aż się on zamknie, ta brama, nie?
Ja chłopie do nich mówię ten, że o, to czekali, nie?
Hmm.
Oni nie, oni się będziemy zraszować.
Ty go powinieneś zniszczyć. Zobacz, jak wiedział, jak mówi, że leci nóż Kajo, to ty się nie patrzysz tam, gdzie oni się patrzą, tylko zawsze się starasz zniszczyć ten nóż, żeby ich nie wykrył. Pamiętaj, że zawsze, żeby twój celownik był umiejscony tam, gdzie może w razie ewentualności być użyteczny. Wiesz, bo sowa tam, tam często leci.
Enemy spotted B. Enemy spotted B.
Dobra. Ona, zobacz, że Jetta wyszła. Jetta wyszła, nie? Czekaj, patrz, ona wychodzi i ty już albo powinieneś mieć flesza, albo za nią biec. To jest gold, to jest gold Domitrix. Żeby zawsze pikować we dwóch, bo zobacz, jeżeli oni by ją zabili teraz, no to znowu macie sytuację jeden na jednego, nie? A tak to macie dwóch na jednego. No i mam nadzieję, że w tym momencie spojrzałeś na mapę mniej więcej, bo jak twoi wchodzą na sajta, najważniejsze co żebyś zrobił, to żebyś się spojrzał na tą mapę, bo zobacz, teraz widzisz Kajo na markecie, nie? I Killjoy. I wiesz mniej więcej, gdzie są dwóch.
Mm, dobra, ten flash tutaj był troszeczkę niepotrzebny. Dlaczego? Bo widziałeś, jak widziałeś... Kill... Okej, poczekaj, bo ty nie wiedziałeś w ogóle o Killjoyce, po pierwsze. Jakbyś wiedział o Killjoyce, to byś wiedział, że ta Killjoy się cofa na sajta i ona by nie miała czasu, żeby przejść na lewo.
Ja, bo ja... Mhm.
No chyba że jakąś ewentualnością jeszcze by... Patrz, jakbyś znowu spojrzał na mapę, to byś wiedział, że Clove jest na midzie, czyli mniej więcej nikogo tutaj nie ma z lewej strony. Czyli ten flash poszedł taki waste, nie?
No tak, tak.
Bo mogłeś wtedy wejść na przykład na lewo i zasmo- e, zafleszować całego sajta, nie?
No. Spojrzał na, na minimapę, to może bym nie zginął w tej rundzie szczerze tutaj.
Tak, to byś już stary wiedział, że jeden jest na midzie, a jeden jest na midzie, a...
No. Bo by się wcelował tutaj w lewo.
Dokładnie.
Się to...
Taki, jest takie ćwiczenie fajne na Team Deathmatche, Team Deathmatchu, że za każdym razem, ja sam go ciężko mi z nim, ale jest takie ćwiczenie, że jak idziesz na Team Deathmatcha i się rozgrzewasz powiedzmy, to za każdym fragiem patrzysz się na minimapę. Frag, minimapa, frag, minimapa, jak najczęściej. Jak chcesz sobie tak to trenować, to właśnie tak to rób, nie?
Aha.
Żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie się pozycjonować, nie?
See ya.
Dobra, jest frag, fajnie. No i Phoenix jest na midzie, on tam gra A. To już najlepiej, najlepiej jak te, teraz, w tym momencie, oni wszyscy się zbiegnęli na B. To jakbyście teraz zrobili rotę, to byście mogli grać na Feniksa, nie? Bo Phoenix już tam idzie z boku, nie?
Pali. Aha. Chyba. Tam da już pa.
Ona tam, ona A. I zobacz, i stary, zobacz, jaka to jest w ogóle przewaga. Teraz Jett, no tam Jett chciała chyba kogoś zespotować z tego updrafta, bo tam słyszałem już updrafta, e, spoko. E, I Phoenix stary jest już kurde na samym ich A. Jeżeli byście teraz to rotnęli, to, to oni by się nałapali na Feniksa. Chyba że Phoenix ma lipę i nie umie celować, nie? No rota, musi, musisz zawsze wiedzieć, kiedy rotować, nie?
Thirty seconds left.
trzydzieści sekund, Phoenix to w ogóle nie.
Enemy remaining.
Damn. You don't mess with my crew.
E, na jakiej czułości grasz?
No tak co ty masz szczerze chyba, mi się wydaje, no.
Dobra, to w tym momencie, jak pikujesz i sprawdzasz kąty, zawsze grasz na focus modzie.
Remaining.
Żeby...
No.
Bo zobacz, zobacz, że to, ta gra, to była w ogóle bez, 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 bez focus moda i no faktycznie udało ci się, nie?
You don't
Zabiłeś, nie? Ale lepiej aim assist działa, kiedy jesteś na focus modzie. Jak sprawdzasz jakiś kąt, nie?
Dobra.
Najlepiej trochę źle zrobiłeś, że
Mhm.
Remaining.
tutaj wybiegłeś. Tu, tu okej, spoko. Teraz zobacz, jak, jak, wy, wy...
Jak wyleciałeś.
A, wybiegłem, no.
Masz, patrz, tu masz tak. Jest jedną masz pozycję, gdzie mógł być typ, drugą, nie wiem, czy widzisz moją myszkę.
Widzę.
Kolejną pozycję, gdzie mógłby być typ i tutaj akurat spojrzyłeś na tą trzecią.
Widzę, widzę, widzę.
Czyli miałeś dwie pozycje, których nawet nie sprawdziłeś, tylko wyleciałeś jak petarda, nie?
Tak. No, od razu wyjebałem.
No i tutaj się właśnie uda udało ją zabić, bo akurat ta Jetta chyba ją zbejtowała, ale no win to win, nie?
You don't mess with my crew.
Jest trochę opóźnienie jakby...
Blow 'em up, Mosh.
Patrz, patrz.
Right.
I znowu patrzysz na minimapę. Zobacz, gdzie jest Jetta. Jetta już jest za, za, zajęła właśnie w tym momencie, to jest garden.
A no, no, no.
Ona już się patrzy na sajta, nie?
Tri, nie wiem, trio, Jet.
Ona już się patrzy na sajta. I żeby ta Jett miała łatwiej, to ty już powiem ci, czekaj, bo ty podjeżdżasz, patrzysz, patrzysz i już wtedy, w tym momencie, jakbyś chciał puścić tego molotowa, to od razu już tutaj.
Aha.
A ty dopiero podszedłeś, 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 wziąłeś na ulta i już molotowa.
Blow 'em up, Mosh.
Chłopie, masz dwie lub trzy sekundy w ogóle różnicy, powiedzmy, nie? Jakbyś zdążył rzucić szybciej tego molotowa, to jest no molotow powiedzmy, e, to powiedzmy, okej, rzucisz go już wcześniej i w tym momencie, jak już jet, widzisz, że Jetka podchodzi garden, pomóż jej i zawsze użyj tego flasha, nie? O, drzwi już się nie da zamknąć. Okej. W tym momencie, zobacz. Patrz jak tu, tu jeszcze trzymałeś przez chwilę dobrze ten celownik.
One enemy remaining.
Pokazuję.
Right there.
To jest jeszcze okej. Tu, tu już fajnie. Tu, tu, tu fajnie trzymałeś celownik. Ale zobacz, że ty przed chwilą, przez, znowu go z powrotem na ścianę, w ściana.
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 Tak, widzę, widzę.
Ja to każdemu mówię, ściana. Bo jak on by ci wybiegł, to byś miał małe szanse, że go jebniesz, nie?
Staram się, staram się nie patrzeć na ścianę, ale czasami, czasami się zdarza.
Ja rozumiem, ja rozumiem, to jest na pewno ciężki nawyk do od, odtegowania, nie? Chodzi o to, żebyś ty się ruszył, po czym ruszył gałką celowania i spróbował wykorzystywać aim assista w razie czego, jeżeli tam ktoś by był. Dobra, ona fajnie podłożyła. Patrz, on już... Cypher... Ty grasz ogólnie za drużyną, żeby im rzucić jakoś dobrze tego flasha, nie? Bo twój flash może wszystko zmienić, nie? Patrz, że macie ścianę, fajnie. Ale Cypher, bardzo mądry gracz, zajebiście przez ścianę idiota przechodzi. To po chuj jest ta ściana, skoro on przechodzi, nie? To mnie zastanawia. No nie ma to najmniejszego sensu, nie?
Nie wiem, co robię.
E, jak widziałbyś, że on przechodzi przez tą ścianę, też mu możesz dać flasha, żeby mógł sobie spokojnie przez tą ścianę grać.
Flash, no no.
Okej. <laughs> To chyba też był trochę flash do dupy, bo jedyne, co może oślepić, to tutaj ten kąt.
To
Więc tego flasha nie powinieneś rzucać przy ścianie, tylko za tą ścianą i czekać, aż ktoś, ktoś enemy wypikuje, nie?
Someone's there.
Plant the spike.
No, tak jest.
Plant the
Okej. I zobacz, jak ona ci wyleciała. I patrz, i ty masz celownik bardzo blisko tej ściany, nie? Mega blisko. Jakbyś trochę oddalił, to, by, to byś ogólnie mógł zareagować swoim aim assistem, żeby jej przycelować e, mniej więcej na banie, nie?
I zobacz, zobacz, że ten cel... E, musisz też popracować nad tym, znaczy na, ra na razie, to jest chyba pierwszy, siema Sigma, siema. E, to jest, mi się zdaje, że to był pierwszy taki błąd na razie w twoim wykonaniu. E, ten celownik był źle, bo musisz sobie pograć trochę team dead, deathmatche na różnych mapach, żeby wiedzieć mniej więcej, że gdzie się wcelować. Jeżeli byś dał trochę niżej, to już byś go dawno zabił, zobacz.
Spike planted. Thanks, Wing.
I ja nie wiem, co kurwa Feniks tutaj robił na midzie, jak to jest kurwa duelista, który wchodzi na side'a, ale dobra. Dobra, znowu ten celownik, tak trochę, ja nie wiem, czy ty chciałeś kogoś zabić, jak kto wychyli na schody, na tej, tej linku, czy kogoś, kto będzie ci pikował, nawet na blisko, nie?
Nisko trochę chyba, nie?
No to zobacz, że jak on by ci tu piknął, no to by cię zabił, bo masz za blisko ten celownik, więc zawsze staraj się pamiętać o tym, żeby oddalać trochę ten celownik od ściany, nie? O! I zobacz, jak tu fajnie aim assist, bo ty, patrz,
Aim assist zadziałał.
A, widzę, no.
ruszyłeś się, poczekaj, ruszyłeś się, przycelowałeś i mu czyli najpierw ruch, ruch lewą gałką i później prawą, patrz.
Mu strzeliłeś bańkę.
Lewa, prawa i masz banię. Staraj się nie stać w miejscu, tylko zawsze trochę lewo, trochę prawo, o, i super.
Good, cuate. Rash is ready.
I się skrócił. O, i teraz super użyłeś ulta. Jak teraz użyjesz ulta, to idealnie. A Feniks ja nie wiem, co robi, bo on już tu powinien dawno być.
Użyłem, nie użyłem.
One enemy remaining.
Dobra.
She's going again.
Teraz to co innego.
Ale zmarnowany niestety.
Znaczy zmarnowany, Musi musiałeś go tam użyć, nie? Po prostu go nim nie wykręciłeś po prostu, nie?
Ja się nie trafiłem, nie?
No. Jak masz stary, to był najlepszy ult, kiedy mogłeś użyć, bo miałeś sytuację dwa na jeden i grałeś w swoim ultem, więc moim zdaniem to był super ult. Mamy. Cykałeś się, bo słyszałeś I S O z shielda chyba. I nie wiedziałeś, czy jest, czy, czy jest, czy nie ma, nie? Ale już tutaj powiedzmy, już po, po, chuj, myślałeś, że wybiegnie, nie?
To jest.
Astra zajebisty smoke, ale pamiętaj, że zawsze staraj się tą bramę zamykać, nie? Już, widzę, że wieżyczka cię pokonała.
A patrz, patrz na działko, to nie.
W sumie ta jetka, jetka, jetka była na sajdzie, bomba nie była splantowana, a wy się cofnęliście, kurwa, za smoke'a. No genialnie. Teraz ogólnie spoko, że nie rozwaliłeś tego noża, nie? Moim zdaniem, bo no... Nie pokazało mu, że ktoś tam jest, a ty nie oddajesz strzału, czyli jakby nie ma info, nie?
Mówiłem im, mówiłem im, nawet szefie.
A, market, dobra, jak mówiłeś, jak mówiłeś, to okej, nie?
Tak, się wypierdalał, tak. Zała, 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 patera.
No, oni, oni chyba nie ogarnęli.
Jest.
Czekaj, ty zapingowałeś się po chwili. I już tu powinieneś napierdalać tych pingów ile wlezie, nie? Bo oni chyba się nie skapnęli, że ktoś idzie market.
No.
Pewnie nawet na minimapę nie spojrzały.
Ja tam kurwa darłem, ja darłem mordę do nich, a oni tak się wyjebali.
Nie słuchali cię po prostu widocznie. Zawsze jak I S O bierze cię na ulta, postaraj się posłuchać, gdzie może być. Bo w tym momencie masz dwie możliwości. Albo jest za lewą tarczą, Albo jest teraz za lewą tarczą, albo za prawą i musisz się gdzieś wcelować.
thirty seconds left.
On mi się zdaje, on chyba pobiegł, przez co mogłeś go usłyszeć i się mniej więcej tam wcelować. O, okej, w sumie... No ale ktoś musiał iść od maina i wy zostawiliście Cyphera samego. Lepiej by było, jakbyś został w tym mainie razem z tą Astrą, a oni by wtedy robili, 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 że tak powiem, wjazd od tego Gardena, nie? Pamiętaj, że zawsze musicie jakoś sflankować przeciwnika, nie? A że ty masz flesza, to w tym momencie, jak oni są pierwsi, to jesteś totalnie bezużyteczny, nie? Kurde, powiem ci tak, jak wjeżdżasz na sajta, zawsze użyj tego flesza. Schowaj się, użyj flesza, za każdym razem. Pamiętaj, że grasz e, inicjatorem, czyli co robisz?
That's the spike, Wing.
Inicjujesz. Na sajta, nie? W tym momencie, patrz, leci do niego twój trash. Za szybko zagrałeś trasha, zajebiście, poleciał.
Man.
Patrz. I mogłeś chociaż chwilkę poczekać, aż ten twój trash do niego doleci. Bo on w tym momencie musiał być zmuszony walno, walić w e, twojego trasha. Ale on tego nie zrobił, bo wiedział, skąd rzucałeś tego trasha, nie? Czyli on wolał się wcelować w ciebie i podjąć z tobą duela, niż walić się z trashem, nie? Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach.